Hej, to znowu ja. <laughs> Nagrywam właśnie z Mają Stramską. Um, Maja Stramska, nie masz tam żadnych liter. Boże, przepraszam. Nie myślcie, że jesteśmy tylko na tym koncie. Oczywiście jesteśmy na obu. Tak, no. Tak wygląda Maja Stramska, jest bardzo ładna. I tak, ma on czternasty level. Maja, a mogę pozdrawiać w prezentach twoich? Gabrysia, Czarza, to i tak dalej.
No.
Dobra. Ym, teraz pokażemy prezenty i będziemy pozdrawiać Mai, Mai przyjaciół. A Maja,
Tak.
odezwij się. <laughs>
Odezwałam się.
Jej! O Jezu, jak dużo. Wika ci dała takie coś piękne. Naprawdę?
Tak.
Ona nic nie daje ładnego. Od chlebka dostałaś. Boże, ci się to podoba?
No.
No ładne. Bardzo ładne.
Sporo prezentów mam od Gabrysia Czar.
Tak, pozdrawiam Gabrysia Czaś.
Anastasia Czar.
E, Chleb sto, Wika jeden jeden dwa siedem zero,
Yy, Chleb Też.
Czani piętnaście. No, dużo dali prezentów. Dziękuję. Znaczy, dziękuję. E, Maja, dziękuję.
Tak.
No i to ci naprawdę ta... No.
Tak, bardzo dużo mi Gabrysia Czar dała i dzięki.
No. Unikata ci dałam. E, i te radyjko się trzęsie.
No tak.
Zauważyłaś? O!
Jeszcze ze starego konta naszego, naszej koleżanki.
To ona była.
No, Werusia osiem osiem trzy.
Ale ona jeszcze ma te konto. O matko. E, pozdrawiamy Werusia osiem osiem trzy.
I tobie też, Maja, dziękuję, ponieważ dałaś mi kilka prezentów.
To jestem ja, Drum.
Pozdrawiam Sabina sześćdziesiąt. Bio ci dała te włosy? Naprawdę? Aha. Ty ją znasz?
I
O.
dziękuję też Bio, ktokolwiek to jest.
<laughs> Tak. <laughs> Ktokolwiek.
Kociunie, Kociuni, ku, ku, ku.
A gdzie ona jest? Bo to Maja Dąbrowska chyba.
No.
Gdzie ona jest? Ja muszę ją widzieć.
Tutaj.
To ona! Boże, ja muszę ją widzieć. Kucinia ku, ku, ku. O matko, to ona ma dwunasty level? Jak ona wygląda? Ładnie? No ładnie trochę. Dobra. E, ja zaraz będę... Poczekaj. Już jesteśmy. Dobra. A więc dalej pozdrawiamy Kuciunia ku, ku, ku. Tak Maja Dąbrowska do ciebie mówię. Ona ci dała te piękne włosy. O kurde, ona ci wszystko daje.
Wiem, często się wymieniamy. Wiem, sporo. <laughs> Sporo od Wiki jeden jeden dwa siedem zero dostałam.
Naprawdę.
A tutaj jest znów od Gabrysi Czar i
Hip-hop. Strzałka trzy, pozdrawiamy. To też.
tobie, Maja, dziękuję. Dziękuję też Chlebie sto i Werusi osiem osiem trzy. Yy, Gabrysi Czar, Wiki jeden jeden dwa siedem zero.
E, pozdrawiamy jeszcze Anka dziewięć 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 małpa gmail kropka com. O matko, jest jej e-mail tu.
No.
No, dobra. E, Maja, a mogę zobaczyć, jak się wymieniłaś? Dużo.
Okej, z Gabrysią Czar się wymieniłam, bo chciałam jej dać... Mm. Chciałam jej kilka... O nie. Star od razu odpowiada nie.
Co stara?
A no tak. To ja ci proponowałam? Naprawdę? Gabrysia Czar, miałam już tą sukienkę. I to, co ci dałam, też mam.
No. Nic nie przetwarzałaś?
Nie, na razie nie, nie chciało mi się.
Ale ładna. No dobra. No to jest tak. Ym, <laughs> No dobra, to ja pokażę wam. Nie mam nadal tych włosów. Nie wiem, co ta dziewczyna w ogóle, co ona robiła. A Maja, a zrobiłaś te wszystkie zadania już?
Nie.
Ja też nie. A ile zrobiłaś?
Za wszystkie diaksy.
A co tu było?
A różne drobiażdżki. Dobra, już nie pamiętam. Wejdźmy teraz na twoje konto.
Dobrze. To jest moje konto. Dwa, sześć.
Kto to jest stokrotka?
No ja zawsze...
M stokrotka, ten zwierzak.
Dap. Stokrotka dap.
Dziwne.
Pozdrawiam ją, bo ja dużo mam. Kiedyś miałam wszystkie zwierzaki zapełnione. Nikogo nie było, tylko zwierzaki. Tylko Pixie Star, o. Serio.
Szkoda, że nie da jej się wykasować.
No właśnie.
Z przyjaciół. To dziwne.
Naprawdę mnie to zaskoczyło. Boże! Nie chciałam tu wejść, no kurde, no. Oh my gosh. A ja właśnie popozdrawiam, bo chyba już ma jeszcze tych prezentów, bo dzień po dniu mi wysyłacie prezenty. Dzisiaj już miałam dużo, a więc... No, a więc... Dobra, Natusia, dobra. Niech będzie, pewnie oglądałaś moją YouTube'a. Prezent nikt mi nic nie dał na razie.
Na razie.
Na razie. Bo dzisiaj już dostawałam prezent. A więc... No. To ja już z tego nagrywałam. Podarowane chyba nie. Pokażę podarowane i popozdrowiam. Więc pozdrawiam Alsie dwa cztery zero trzy zero sześć dwa wykrzykniki, Telek czterdzieści pięć, Wika jeden jeden dwa siedem zero, Lola sześć sześć dziewięć dziewięć, Strzałka trzy, to jest kobieta z brodą. Tada!
Czyli jak...
To jest Dominika, Patrycji siostra.